Hej, chłopaki! Iwan tutaj! A dzisiaj ja, Iwan Czarnobrody, wprowadzę tych nowicjuszy w świat prawdziwych piratów. Dzisiaj ci żeglarze będą rywalizować w serii wyzwań, za które dostaną punkty po zakończeniu wszystkich prób. Ten, kto zdobędzie najwięcej punktów, wygra ten piękny statek.
Ogromny piracki statek.
Hej, przestańcie rozmawiać, ustawić się w szeregu, imię marynarzu.
Mam na imię Maria.
To nie jest prawdziwe pirackie imię, będziesz meduzą.
Och, okej, okej.
A ty?
Nazywam się Potężny Śmiertelny Jaguar.
Mm, nie wyglądasz na takiego. Nazywasz się Sisi Joe.
Co? To nie fair. Jestem bardzo odważny.
W takim razie będziesz odważnym szefem.
Okej, to mi pasuje. Tak!
Przepraszam, zostałem zatrzymany w szkole.
Jaka szkoła? Tutaj są tylko dorośli mężczyźni. I kobiety. Od teraz będziesz znany jako Śnieżny Jamal. Dobra, czas zaczynać. Pierwsze wyzwanie to odnalezienie mojej lunety. Macie na to trzy minuty, rozumiecie?
Tak, tak, tak.
Czas leci, ruszamy.
Co to jest luneta?
Rozwiąż to, ruszaj!
Luneta, gdzie jest luneta?
Czym jest luneta? Nadal tego nie rozumiem. Byłoby pomocne, gdybym wiedział, co to oznacza. Luneta?
Muszę to znaleźć. Może jest pod stołami? Och nie, kapitan Iwan jest taki surowy. Muszę koniecznie znaleźć tę lunetę. Och, chwileczkę. Tu jest coś złotego, coś błyszczącego. Och, czekaj, czy to jest luneta? Czy to możliwe? Myślę, że tak. To naprawdę ona. Mam twoją lunetę, Iwanie. To znaczy, kapitanie Czarnobrody. Proszę bardzo.
Dziękuję, Meduzo. Zasługujesz na swoją pierwszą czaszkę. Wszyscy do pomocy! W porządku, pomyślnie ukończyliście pierwsze wyzwanie, ale następne będzie polegało na stworzeniu własnej flagi z pirackim imieniem.
Ile umiejętności za to dostaniemy?
Nie dostaniecie żadnych czaszek, ale następnym zadaniem będzie wymyślenie własnego pirackiego imienia.
Już wymyśliłem, co narysuję. To...
Nie jesteś taki miły, powolny Jamalu. No, mamy na to pięć minut. Idź narysuj swoją flagę, tylko nie bądź zbyt powolny, powolny Jamalu.
Okej, jestem gotowa. Mam już projekt w głowie. Zacznę od zrobienia niebieskiej czaszki. Tak to wygląda, całkiem nieźle. A teraz wystarczy dorysować kości.
A potem warzywa zielone. I czas na moje inicjały, meduza szarobiała. M. Wszyscy muszą wiedzieć, że to dziewczyna steruje statkiem. A oto ona, piękna i wspaniała, dzieło meduzy.
Zacznę od pomarańczowego koloru. Teraz dodam zielony jako zewnętrzną powłokę. Potem narysuję małe kosteczki na końcach. I voilà! Oto moja flaga. Flaga dzielnego lisa. Widzicie? Mam tu czaszkę, zewnętrzną powłokę i te małe niebieskie kosteczki wystające na bokach. Widzicie? Mam tu czaszkę, zewnętrzną powłokę i te małe niebieskie kosteczki wystające na bokach.
To będzie idealna flaga dla tego statku. Zrobimy kilka mieczy. Narysujemy czaszkę. Co to jest? Och, to jest groźne. Dobra, teraz ostatni akcent dla powolnego Jamala. Co to jest? Dwa powolne. Powolny Jamal. Au.
Widzę, że wszyscy już skończyliście. Pokażcie mi jakiś rysunek bez gustu. O, to wygląda naprawdę ładnie, Meduzo. Mam nadzieję, że M oznacza Meduzę, a nie Marię. No dobrze, wytłumacz mi to.
Dobra, więc mamy tu kilka mieczy, bo będziemy siekać przeciwników.
Nie obchodzi mnie to. Zobaczmy, co masz.
Tutaj, to jest czaszka i...
Wygląda całkiem nieźle. Przejdźmy do następnego wyzwania. Wszyscy do pomocy. Czas na kolejne wyzwanie. Mamy tu beczkę wypełnioną kulami armatnimi. Waszym zadaniem jest przeniesienie tych kul do waszych kół ratunkowych. Kto zrobi to najszybciej, wygrywa.
To będzie strasznie trudne.
Kto idzie pierwszy?
Rozstrzygniemy to przy pomocy tej lunety, którą udało wam się znaleźć. Wygląda na to, że to dzielny lis.
Tak.
Dobra, pokaż mi, co potrafisz, dzielny lisie.
Dobra, zaczynajmy.
Och, ale to ciężkie.
Cholera, jakie to ciężkie. Numer dwa. Numer trzy.
Dawaj, dawaj.
Dalej, dalej, dalej.
Gotowe, ale czas jest naprawdę kiepski. Kto następny? Wygląda na to, że to Stan. Och, znaczy się, powolny Jamal.
Mimo że nazywam się Powolny Jamal, od teraz będę szybkim Jamalem.
No dalej, Jamal Ślamazara.
No dalej, powolny Jamal.
No dalej, powolny Jamal, no dalej, wygrasz to, jesteś taki szybki.
Miałeś naprawdę dobry czas. To świetny czas. Dawaj powolny Jamal, no dalej. Powolny Jamal. Gotowe! Całkiem niezły czas, powolny Jamal. Jesteś na pierwszym miejscu.
Nie mam szans, ale spróbuję.
Trzy, dwa, jeden, ruszaj.
Mam pomysł.
Pospiesz się, twój czas się kończy. Myślę, że już wiemy, kto zdecydowanie przegrał. Gdybyśmy mieli pancernik, już byśmy zatonęli.
Próbowałam dwa naraz.
Och, uważam, że to poważny błąd. Możesz się po prostu poddać. Jesteś już na trzecim miejscu, a twoja kula właśnie się oddala, a zwycięzcą zostaje powolny Jamal. Wygląda na to, że teraz jesteś szybkim Jamalem. Oto jeden punkt dla ciebie. Następne wyzwanie.
Co? Właśnie to wyczyściłem.
Zaufaj mi, to będzie dobre. Mamy wśród nas wyraźnego lidera, co mnie cieszy. Jednak wciąż czeka nas wiele wyzwań, by wyłonić prawdziwego zwycięzcę. Oto kolejne z nich.
Jestem gotowa, kapitanie Czarnobrody.
O to chodzi! Teraz przygotujecie rybę do gotowania.
Co mamy zrobić? Wskoczyć do wody?
Co? Rekiny są tuż przed tobą. Zmieniam twoje imię na głupi Jamal.
Nie obchodzi mnie, jak się nazywam, bo i tak wiem, kim jestem. I tu K Jamal.
Test polega na ściśnięciu ryby najmocniej jak potrafisz, by wycisnąć z niej jak najwięcej wody.
Meduza nie ma z nią żadnych szans.
Jeszcze słowo, a cię urządlę.
O, trzeszczące deski.
Zawał serca.
Wytnijcie to. Zaczynamy. Trzy, dwa, jeden, jazda, jazda, jazda. Macie minutę, wyciskajcie je, wyciskajcie je. Trzy, dwa, jeden, gotowe! Dobra, zważmy tę pracę. Zobaczmy twojego rekina, Meduzo. Trzy i dwie dziesiąte funta.
Okej, wystarczy.
Dobra, teraz ty, powolny Dab Jamal, trzy i pół funta.
O nie, to około jednego funta. Czekaj, trzy i pół? To dużo lepsze niż u meduzy.
Jesteś głupi do kwadratu, Jamal. Niezła próba, ale niewystarczająca. No dalej. Dobra, teraz kolej na dzielnego lisa. Zobaczmy, co potrafisz. trzy przecinek cztery funta.
Czy to dobrze, czy źle?
Jesteś na drugim miejscu, dzielny lisie, co oznacza, że Meduza była pierwsza.
Tak, chodźmy.
Oto twoja czaszka. No więc, żółtodzioby, kolejna próba czeka tylko tych, którzy chcą zostać piratami. Ten test pokaże, kto naprawdę jest żeglarzem i ma najwięcej odwagi. Uważajcie!
To całkiem fajny kij, nigdy wcześniej takiego nie widziałem.
Jamal, to nie jest kij, to miecz.
Tak, wiedziałem o tym. Po prostu lubię to w ten sposób.
Co teraz zrobimy, kapitanie?
Będziecie musieli rozbić te piniaty waszymi mieczami. Kto jest gotowy na to wyzwanie? Jeszcze jedno to piniata, więc musisz mieć zawiązane oczy. A, a. Zakończmy to, dobra, ruszamy. Drugi zawodnik, ruszaj. Dobry wynik, dzielny lis, ninja, pirat.
Ninja Pirat Meduza jest gotowa. Widzisz, że ja widzę?
Och, przepraszam.
Tak.
Wszyscy wykonaliście naprawdę świetną robotę, ale mamy jednego wyraźnego zwycięzcę, a jest nim Meduza. Dostajesz kolejny punkt. Gratulacje, dotarłeś do finałowej rundy. Ale ta może być najtrudniejsza ze wszystkich. Widzicie te wody pełne monet? Prawdziwi piraci zrobią wszystko, by dorwać się do skarbu.
Och, popłynęłabym nawet na koniec świata.
Stanąłbym nawet do walki z przerażającym potworem morskim.
A ja będę gotowy okraść każdego, nawet ciebie, kapitanie.
Myślisz, że to żart? Teraz jesteś śmierdzącym lisem.
Co? Nie, to tylko żart, okej?
Pozwólcie, że wyjaśnię wyzwanie. Musicie zdobyć wszystkie te monety, ale nie wolno wam używać rąk.
Dobra, dobra.
Trzy, dwa, jeden, start. Uuu. No dalej, to tylko dla najodważniejszych. I kto, kto zdoła to przetrwać?
O mój Boże, to niemożliwe.
Nie przestawaj. Trzy, dwa, jeden.
Mam wszystko.
Mamy zwycięzcę, śmierdzący lis. Gratulacje.
Juhu!
Kolejna czaszka.
Jestem cały, jestem cały mokry, ale i tak mam tę monetę.
No i dotarliśmy do finału. Zaraz się dowiemy, kto zostanie zwycięzcą i prawdziwym piratem. Werbel. Meduza zdobyła najwięcej czaszek. To oznacza, że wygrałaś.
Tak, jestem zwycięzcą.
Jesteś prawdziwym piratem i możesz umieścić swoją flagę na statku.
Ale kto będzie w twojej drużynie?
Chłopaki, chcecie być w mojej drużynie?
Tak.
Dobra decyzja.
Słuchajcie, jeśli spodobał wam się ten filmik, to zostawcie lajka, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał.